Hej, siemano, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek, a dziś witam was ponownie w Primalu, czyli kolejnej edycji Far Cry'a, która wyszła niedawno. Zdominowaliście y, opinią, że chcielibyście tego Far Cry'a na YouTubie, ale uważam, że połączymy to w taki sposób, że na YouTubie będzie to seria, która, gdzie będziemy po prostu robili najważniejsze rzeczy te, z tej gry, a na live'ach będziemy po prostu eksplorowali jakieś mniej ważne miejscówki, dopieszczali i dopieszczali. Także pokażcie swoją moc, tego, że chcecie Primala i teraz każdy, kto chciałby tego, tą grę na kanale moim, już po tym pierwszym odcinku, wiedząc co będzie teraz w tym drugim, może śmiało zostawić łapę w górę, bym wiedział, że chcecie. Jak dobijemy pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, pokłon w waszą stronę, naprawdę. Kłaniał się będę po same kule, jak to Isamu mówi. Mm, a skoro gadamy o Isamu, to Foreścik za niedługo. Także, także kłaniam się po same kule, jeśli pięćdziesiąt tysięcy zdobędzie będzie łapek. Mm, a wczuwając się już w tą piękną grę, która naprawdę myślę, że jeszcze nas poczaruje i to nie raz. Grajmy. Oczywiście jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, który jest pierwszym bardzo ważnym, który tłumaczy tą sytuację, którą teraz, w której się teraz znajdujemy, koniecznie zobaczcie. Oczywiście czuję zajebistą manę, grając w koszulce z Far Cry'a. <laughs> Czuję tą moc.
Isu. Winja hadashta. Urgi winjam saquim. Urusimqua.
Punkt kontrolny, okej.
Pantishasdangu. Wajra taticham hapur baram.
Dobrze. E, robimy maczugę. Kindzia, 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 mindzia. Taka, rób tą maczugę, mamy maczugę, żeby nosić ogień, czyli rozumiem, że obrażenia trzy, wytrzymałość cztery, zdolność cztery, specjalne, ulepszenia, ale ulepszenia dopiero gdy będziemy mieli zapewne pewne jakieś tam inne blokować ten przedmiot. Okej, czyli musimy po prostu działać i robić swoje. Patrz, jaka specjalna, jak wyrył ten kamień, kiedyś to zrobił, ty, Takar. Kiedyś ty takie bajery ty porobił, hopie. Ale tak jest fajna animacja. Dziwię się tylko, że raz to przewił. Zazwyczaj przewijają to w dwie strony, żeby to trzymało, nie? Ale okej, niech mu będzie. Ale pra- piękna dynamika jest tej gry. A i tak nie gram na full, bo nie wiem czemu mam jakieś problemy techniczne, tak wam ostatnio mówiłem. I, i nie jest ta, nie jest ta gra u mnie na full mimo wszystko włączona. Co to za dziwny chwyt? Halo? Aha, bo chcesz, żeby tak iść. Podążyć śladami za Windzia i coś tam, coś tam. Dobra. Okej. Pamiętajmy, że gdzieś tu jest ten tygrys i musimy się troszeczkę...
Purshasta.
Dagua.
Musimy się troszeczkę mm, obracać moim zdaniem, bo obawiam się, że mi plecy zrobi, bo gdy tu jeszcze polowaliśmy, to nie wiem, czy zauważyliście, ale on cały czas w tle... O wilku mowa, a raczej o tygrysie mowa. Nie wiem, co z tym skubańcem teraz zrobić. O, w mordę. Pobiegł gdzieś. Tu nie ma przejścia? Chyba nie ma. Ale bardzo mnie to niepokoi. To, że go teraz widzieliśmy. Bardzo mnie to niepokoi. Bo cały czas dają się we znaki. Jak tak dalej pójdzie, to nie będzie miło. Okej, tu kolejny campsite chyba był. Mogę z tego skorzystać? Fajnie, dzięki. <laughs> Okej, cóż to... Przeszukaj.
Yudicha. Urgi Purbidram.
Coś tu się działo niefajnego. Przynajmniej takie mam wrażenie. Spójrzmy na to jeszcze raz, bo przed chwilą na to, na to oglądałem tym... Aha, czyli wydaje mi się, że to jest krew. Ewidentnie tygrys się najadł. To po co on jeszcze mnie szuka? Nie chciałbym spotkać tego skurczybyka. Szczególnie, że przy tych spotkaniach za bardzo dużo wiele nie mogę zrobić, bo są to po prostu momenty, których nie jestem w stanie przewinąć, a raczej wpływać na nie. Creepy, nie powiem, taki... Aha, i mamy wilka. Oczywiście skorzystam z sytuacji i go wypatroszę.
Bar Injaha. Guan.
Aha, fajnie go wypatroszyłeś. Aha, bo to jest jego zwierzę, to było prawdopodobnie, zwierzę tego człowieka. Nie przeczytałem teraz dialogu. A powinienem.
Wal. Ura guar shitaugam.
Ogień straszy zwierzęta, okej. Gdzie mamy tego wilka? Za bardzo nie chcę, to strasznie psuje mi... O, mamy wilka. To strasznie tak ułatwia tą grę. Nie wiem, czemu taki wzrok łowcy jest aż tak... Aż takim ułatwieniem dla gracza. Nie podoba mi się to za bardzo. Mamy wilka na dwunastej, nawet dwa. Albo i trzy nawet. Okej, skubańcu, co ty chcesz zrobić teraz ze mną, powiedz mi? Wypad, wypad, wypad. Au, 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 ty głupi gnoju, ty. Czekajcie, gdzie mam się kierować? Gdzie są kroki? Tędy idą, okej. Tylko że to jest, ale się świecą te oczy. Jak w trzystu, bez jaj. To było w trzystu? Taki motyw z tymi oczami? Aha, to jest przejście. Myślałem, że to jest... Żeby one mnie nie obeszły zaraz. Nie wiem, czy mnie nie widzi, czy co? Chyba mnie widzi. Skubańce. O Jezu, ich tam jeszcze jest kilka. Czy mi się wydaje? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Pode mną. Dwóch jest za mną, okej. Troszkę ich obejdę. Wypieprzać, wypieprzać, wypieprzać. Widzą mnie, widzą mnie. Ale obchodzą mnie skubańcy. Nie wiem, czy mam okrzykiwać to. Uuu. Wydupcaj. Ja pierdziu. Czekajcie, bo szybko to miejsce chcę przeszukać. Mięso, dobra. Coś jeszcze tu jest? Nie.
Okej. To było creepy. Ciekaw jestem, czy one też tu potrafią skoczyć. Chyba nie, chyba się wycofały, dobra. Okej. Zajebisty klimat ma ta gra. Czy ja tam mam na pewno wchodzić? Czy, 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 czy... Tak. <laughs> Nie cieszy mnie ta informacja. Spalił się? Ostatnia maczuga. Aha. Cóż to oznacza? Że ja już nie mam ognia, tak? Czy mi się wydaje? Ciekaw jestem teraz, czy to przeze mnie, przez to, że zbierałem rzeczy w trakcie? Czy... Czy tak miało być?
Shasa guarmati.
Windzia blisko.
Winja shanti.
Windzia Shanti, okej. Okay. Windzia Shanti. Nie wiem, czy mam wskakiwać. Chyba wskoczymy, co? A brawurowa akcja. Boję się, że yy, przez ten brak ognia mogę być teraz... Sacrifice, dobrze, już więcej nie możemy łapać. Co jest grane? Gdzie jest to bydle? Jak spotkam teraz tego cholernego tygrysa... Uuu, chyba spotkam. To jest jakiś człowiek. Jakiś człowiek tam biegł. Co z tym mogę? Mogę to podpalić? Nie mogę? Podpal to, podpal to. Nie mogę tego podpalać. Cholera jasna.
Winja harha.
Windzia odpoczywać. No co, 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 co ty dupisz, synek?
Hawalna yaka.
Ale już nie, przecież ją widziałeś. Co ty mi tu o Windzi mówisz, jak ją, jak ją było widać? Gdzie jest Windzia? Halo, Windzia! Windzia, poczekaj na mnie. Co z tymi ogniskami można robić? Podpaliłbym to, gdybym miał ogień teraz. No racja. Zdupcyłem to. Miałem... Miałem nie... U. Ale się ciemno zrobiło. Ja pierdziu. Na kucaka. Bardzo się obawiam, że brak ognia może... Może nas tutaj... No tak, na sto procent to są, to są kubki przygotowane pod to, by to je teraz, by je teraz podpalać. Co to ma być w ogóle za cholerstwo?
Boję się, że przez brak tego ognia, a zarazem widoczności, może być cienko. Dawaj, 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 dawaj. Najgorsze jest to, że coś czuję, że będziemy... Mm, że będziemy mieli z tą. Uuu. Uuu, hu, hu, hu. Czy on ma człowieka w ryju? Nie chciałem wyjść. Cholera jedna. Podpal dowolną broń dzięki kołku broni. Przytrzymaj kół i naciśnij prawy, zużywasz tłuszcz. Jeszcze nie do końca wiem, o co chodzi, zaraz to przetestuję. Tylko że nie jestem tego w stanie zrobić tutaj w wodzie. Czy ja mogę stąd wyjść teraz? Okej, widzę człowieka. A tam był tygrys po drodze. O co chodzi w ogóle? Nie ogarnąłem tego trochę teraz. Fuck's sake. O, był, był zażarty był od dołu. No super. Nie drzyj! O, fuck, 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 fuck. No nieładnie. Już po niej. Ale mają... What the fuck? Nie mogę nic zrobić. <laughs> To wszystko to jest cutscena. Ja pierdzielę. Co za bydle, nie? To się w głowie nie mieści. Jakieś wyjście mają, że oni... Tak, jest. Już myślałem, że, że ich ten tygrys do, do ściany przy... Ale moja maczuga się nie paliła, przepraszam bardzo. <laughs>
U Sakwa. Haim.
Uuu, jak ja lubię takie widoki. Kraina Oros. Jo. O, o, o. Tak, poczułem to, poczułem to. Chcę tam pojechać. Chodźcie, jedziemy do krainy Oros.
Ah, Wincha.
Na Orosbi?
Palhu. Sashwalim Shalam. Takar Hasam.
Takar Hasan.
Saila.
Saila.
Tigri Chawasu Ti Bayamartis.
Tikri udam daf.
Czy ten tego gościa?
Udam shaus. Dausam.
Fuck sake.
Nutakar buliwan.
Ona je wącha.
Hu Aikaguasta.
Ciekawe, po co zbiera uszy.
Mi kauha. Ahatra. Guama.
Czy ona nas zaprosiła teraz na...
Guama.
Ha? Nie, tak to odczułem. <laughs> To była taka... To była taka... Mm, randka tyle, że prehistoryczna. Jakieś razem, razem akcja, walka? No proszę, a teraz nas zaprasza do siebie na kawę. To jest to. Ja wam mówię. Zaraz będzie plus osiemnaście.
Uh.
Ja tak serio to się wczuję, bo to jest zajebista sprawa.
Ada.
<laughs> Mam nadzieję, że bardzo klimatu nie zepsułem. Bo to jest gierka, w której klimat ewidentnie jest istotny. A to wszystko widać, to, to, to wszystko robi gra. Ja tutaj jestem niepotrzebny.
Quaralia Winja.
Ul. Udam shajan. Winja damsha. Hugujarra. Udam. Pal huwinja huguana. No. Winja haiwa guasha. Sandamsha oroso. <laughs> Tigri dansha dubu.
Saquim.
Ay. Walta lauba akista. Uh, mi barra.
Czemu ona tu nic nie mówiła? Okej, zielone liście, trzeba ją uleczyć. Cholera, ona ma dziurę, ma taki krater na plecach, że ja nie wiem, jak ją chcę uleczyć.
Uh, Walta lauba waida.
Co tam się znajduje w pierwszej kolejności? Cóż to jest? Otwórz, co, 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 czekaj, zwolnij, zwolnij. To był skład... skład nagród? To miejsce, gdzie magazynowane są twoje zasoby i przedmioty, poszukaj na ikony. Nagród jest, bądź gdy potrzebujesz placówkę, to...
Okej, czyli robimy taki mały Minecraft trochę, zaczynamy. Budowanie domków i tak dalej, spoko. I like it.
Frauman happy.
Dobra.
Walta Laiba Waidata.
Pokaż ten, ten krater. Uff, żeż w pizdeczkę jego mać. Jesus Christ. Jezu, że tam jeszcze się nie zalęgły jakieś larwy. Eee! Chodźmy po te liście szybko. Czekajcie. Co my tu możemy wziąć dla ciebie, kochana? Ty jesteś w złym stanie, w bardzo złym stanie. Tam mam iść, okej. Odblokowano nowe umiejętności. Cóż to ma... U, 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 czekajcie, jeszcze raz. Mamy jeden punkt, tak? To jest punkt. I kolejne P D do kolejnego levela. To jest bardzo podobny interfejs do Far Cry'owskiego. Leczenie w biegu, prymitywne leczenie, czyli, czyli coś chciałem leczenie uleczyć, jeden pasek zdrowia. Więcej pasków zdrowia, czy jednak nauka leczenia? Wydaje mi się, że nauka leczenia bez konieczności posiadania e, leków. Jeden punkt, masz jeden punkt, punkt jedności, no dobra, poznajmy to.
Mas brashtar.
Bo coś nam się stanie, będziemy mogli, wiecie, się leczyć na bieżąco, więc to jest dobra opcja moim zdaniem. Dobra. Zielone liście są koniecznie potrzebne, tylko że nie wiem... Nie wiem, gdzie się teraz kieruję, bo mam zabrać te liście, a gdzieś mnie ta gra prowadzi. I nie wiem gdzie właśnie, ale zaraz się chyba dowiemy. Piękna jest ta przyroda. Boże drogi, to jest tak cudowne. Podobna jest ta seria kapkę do The Foresta, którego już prowadzę na kanale, stąd właśnie była ta moja wstępna niechęć tego, by nagrywać to jakoś często na YouTubie, bo nie chciałbym, żeby The Forest tym ucierpiał, ale będę robił wszystko, by mimo wszystko i tą serię, i The Foreścika kochanego nagrywać, więc o to się nie bójcie. Ups, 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 ups. Strzelam jak ciota. A to, ty, to tylko przy nagrywaniu, naprawdę. Wierzcie mi. To mi się nie zdarza wcześniej, ja, ja tak nie strzelam, nie. Serio. Co my tu jeszcze możemy zrobić? Raz. Podpalenie jest na prawy przycisk myszki. Ty głupi gnoju. Tłuszcz zwierzęcy, teraz mi się to klei wszystko kupę. Miałem ten tłuszczem zwierzęcym podpalić sobie maczugę. Nie zrozumiałem tej wtedy, tej, wtedy tego pomocy, tego, tej pomocy. Jesus, czekajcie, bo coś tu... Jeszcze jest szansa wykrycia powietrza z wrogów. Okej. Dobra. Ale gdzie są teraz wrogowie? Ja tu ich nie widzę. Nie, coś słyszę, jakieś krzyki.
Nie, to są zwierzęta. O, mamuty. Zwierzyna mnie słyszy, ale mnie teraz... Jak to jest pięknie, ja pierdzielę. Dawaj te liście.
Unam.
Nie słyszę kogoś.
Krawas hanan.
Ludziożercy. A, są tutaj. W ogóle głosy w tle z tego są, z Far Cry'a. Te... Co jest grane? One ze mną nie walczą. Z jakąś zwierzyną chyba. Tak mi się wydaje. Jakie bydlaki, ja pierdzielę, ja ich pokonam? U, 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 u. O, nawet interfejs ten sam, tego wykrycia. Jestem w stanie jakiś kamyk wziąć? Kuźwa, rzuciłem w swoją stronę. Tam, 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 tam. Idźcie tam sobie, tam sobie idźcie, tam, tam, tam. Albo tam też idź. Tam. Ten tu jest za blisko, strasznie blisko jest. Obawiam się, że mnie może wykryć. Mamy trzy na cztery. Okej, czyli ze zwierzyn... Uuu! Zauważył mnie gnój. Czekajcie, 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 jakaś taktyka, jakaś taktyka, jakaś taktyka. Ty głupi gnoju. Dobra, dostał wpis. Wpisk, tak? Szukaj, szukaj, szukaj. Masz coś? Krzemień, au! Upieprzył, nie? Ale ja też mogę, gnoju. Nie myśl sobie, że jesteś sam strzelcem. Jest, pięknie, jest. Trafienie w głowę. I to mi się podoba. Dobra. Co te gnoje robiły? Czy, one, czy, czy wy żarliście ludzi? Pokaż twarz. Pokaż ząbki. Ty gnoju. Serio? Serio? Jesus. O fuck. Poważnie? O, zaraz żygnę chyba. Jo, pierdziel. Nie no, żartuję, żygnąć nie żygnę, aż taki miętki grzech nie ma, ale... To jest konkret już, naprawdę. Chłopaki się musiały najeść. Słuchajcie, bo potrzebujemy jeszcze jednego liścia. Ja nie wiem, gdzie go mogę znaleźć. Myślę, że wzdłuż wybrzeża, tak jak teraz byliśmy. Jest pełno tych przedmiotów. Wcześniej trupów nie przeszukiwałem.
Drewniana strzała. Skóra cyjota. Dobra. Idźmy dalej w poszukiwaniu, w poszukiwaniu tych, yy, tych cholernych... O, tam jest. Dobra, one są tam, na tym, na brzegu. Czyli nieko-, niekoniecznie musiałem przepływać na drugą stronę. Ale to nie zaszkodziło niczemu. Powalczyliśmy trochę. Myślę, że doświadczenie dzięki temu zdobyliśmy. Nie jest źle. Dobra, możemy wracać. Trzeba uleczyć naszą kandydatkę na żonkę. <laughs> Nie, zajebista gra. Jaram się. Przepięknie to jest. Lubię takie klimaty. Coś czuję, że i tak mimo wszystko obie serie będę prowadził na bieżąco, bo i Far Cry swoje wnosi w tym momencie na mój kanał i mam nadzieję, że się spodoba. To wszystko od was zależy. I zarazem The Forest, który też cudownie teraz się ma, że tak powiem. What the fuck? Czemu maczugą uderzyłem? Co jest? Dawaj maczugę z powrotem. Au, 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 w dupę dostałem. Co to miało być? Oni się na mnie czaili, czy co? Ty gnoju. Coś czuję, że musimy zwiększyć poziom trudności, bo szczerze mówiąc łatwo. Na normalnym chyba gram. Ale jak ci zaraz zrobię finishera, głupi gnoju. Albo i nie. Jaki bydlak ciężki. Leczy, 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 leczy. A tego trzeba było już trzy razy przywalić. Okej. Czyli to była zasadzka. Ale widzieliście, przechodziłem przez krzaki, przez chwilę była F eliminacja, nie? Ale nie, nie zdążyłem jej zastosować. Dobra, kochana, lecz się.
Saila.
Fajna jest. <laughs>
Alna yi.
A nie miałeś tego jeść, miałeś mi to smarować w twój krater.
Shaja Tanhi Chlauta. Hu Shlawata.
Na haju jest, ewidentnie jest na haju.
Tanyi.
<laughs> Zaćpana jest, spójrzcie jej w oczy. <laughs> O Jezu, czemu ty to ro- Aha, bo trzeba teraz na ranę dać.
Dubu. Walia Maiska.
No. Tak robili. Jaki krater, ja walę. O. O. Co, nie, nie cukrzysz herbaty, weź tego tam więcej wsadź, żeby wyleczyła się baba. O. Wyobraźcie sobie, że coś takiego macie. Wyobraźcie sobie, ja wiem. To, nie, to wiecie, w momencie, kiedy sobie na coś patrzysz, okej, jest dobrze, nie? Ale ja sobie zawsze wyobrażam, co gdybym ja tak miał. Co gdybym ja miał taką ranę cholerną.
Aha.
A z doświadczenia wiem, że jakieś lekkie, małe przecięcie albo jakaś rana taka otwarta jak ta, tego
Washta.
Nuhayam Urushquapacha.
pokroju, tylko że mniejsza, to jest kosmos. Co dopiero coś takiego.
Hal Hubayatar.
Ale w tamtych czasach takie rany to już było skazane na śmierć.
Wol. Udam.
Potem od razu są gorączki, poty.
Salwa ticha. Ualla. Winja waida. Tuhai padas shwada. U masi shashautan waida takar.
Nieźle. Nowi mieszkańcy wsi.
Usayi shwada haichauha salwa.
Dobrze, powiem. Głębokie rany. Mamy to. Moi drodzy, mm, szaman Tensai. Sprawdź do swojej wioski szamana Tensai, nauczycie poskramiać zwierzęta i wyzywać sowę, będę swoją sowę. Pokaż sowę. <laughs> Pokaz sowę. <laughs> Poziom to jest niski, nagroda średnia liczba P D. Dobrze. Mm. Uuu, ta mapa może być całkiem spora. Tak patrząc na te zielone elementy, widzę, że są takimi wyznacznikami tej mapy, które w przyszłości będzie można zeksplorować. Fajnie. Moi drodzy, mm, myślę, że z tym widokiem to jest w pełni odpowiedni moment, by móc, by móc zakończyć ten odcinek. Ciekaw jestem, jak ta seria się przyjmie na moim kanale. Czy to od was w zasadzie zależy, czy, czy to polubicie, czy będziecie chcieli, czy będziecie pisali komentarze, żeby tego było więcej, lajkowali, subskrybowali kanał, by być na bieżąco. Ja jedynie powiem, że dziękuję, że oglądaliście i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.